Niesłusznie nazywany niewiernym, Tomasz dzięki swej dociekliwości jest człowiekiem odwagi, poszukiwania i docierania tam, gdzie nawet inni nie myślą sięgać. Jest wieczór wielkiego dnia. Jezus nie zwleka i szybko po zmartwychwstaniu spotyka się ze swoją wspólnotą apostołów. Nie każe im długo czekać i drążyć temat pustego grobu. Prawdopodobnie uczniowie są w wieczerniku. To pierwsza siedziba wspólnoty Kościoła. Są pozamykani, przeżywając niepokój wypływający z obawy przed Żydami. Boją się skończyć jak mistrz. Ponadto przeraża ich przyszłość. Są zagubieni i bezradni, przygnębieni i wypaleni. Kiedy poszli za nauczycielem, zostawili wszystkie swe życiowe plany, a wszelkie nadzieje związali tylko z Jezusem. On przez lata wspólnych wędrówek mówił im, jak mają żyć i co mają robić. Ponadto ciągle obiecywał im, że pójdą na cały świat. A teraz? A teraz śmierć Pana zabrała im to wszystko. Została bezlitosna pustka i lęk wobec życia bez perspektyw. Przynajmniej, przynajmniej oni tak myślą. W tę dramatyczną przestrzeń wspólnoty wchodzi Jezus. I to mimo zamkniętych drzwi. Staje pośrodku tego strachu. Dla Niego żadna sytuacja nie stanowi bariery, ani zaryglowane drzwi, ani zamknięta na nadzieję wspólnota, ani obawy poszczególnych apostołów. On chce przemienić te przestrzenie i dać im nowe życie, tak jak martwy grób uczynił miejscem zmartwychwstania. Oczywiście mistrz szanuje ludzką wolność i nigdy nie wdziera się na siłę tam, gdzie jest niechciany. Pokornie stoi i kołacze, czekając, aż ktoś otworzy. Ale tutaj, widząc zagubienie uczniów, musi wejść dla ich dobra. Nie może czekać i pukać, bo i tak go nie wpuszczą. Tutaj panuje nieznośny klimat strachu. Dlatego on wchodzi niespodziewanie, ale z delikatnością.
By natychmiast obudzić serca uczniów, zmartwychwstały pokazuje ślady przebytego cierpienia. Bok i ręce. Oni słyszeli o Jego męce, ale jej nie widzieli. Uciekli. Teraz Jezus daje im do zrozumienia, że zmartwychwstanie nie znosi męki. To zwycięstwo dokonało się dzięki męce. Miłość z Golgoty jest żywa, a zmartwychwstanie ją uwiecznia. Jezus po zmartwychwstaniu zawsze ma rany, nawet już w ciele uwielbionym. Ponadto, jak podaje tradycja żydowska, umarły, by zostać rozpoznanym, zmartwychwstanie w takiej postaci, w jakiej odszedł. Dopiero później otrzyma pełne uzdrowienie. Jezus tak właśnie daje się rozpoznać, pokazuje rany. Dalej wobec pełnej napięć wspólnoty ma swój pierwszy dar zmartwychwstania. Pokój. To stwierdzenie pada nawet dwukrotnie. Pokój wam. W języku hebrajskim słowo szalom znaczy bądź zdrów, bądź szczęśliwy. Doświadczaj harmonii, doświadczaj uporządkowania. To, to synonim szczęścia i dobrobytu. To życie w prawdzie. Ale to nie jest święty spokój błogości, skutek ludzkich zabiegów. Ten pokój to dar, który eliminując strach daje radość i odwagę niesienia dobra pomimo ludzkiego lęku. Dlatego przy drugim razie pozdrowienia pokoju Jezus ich posyła, czyniąc apostołami właśnie pokoju. W kolejności Jezus tchnie na uczniów swego ducha. Ten gest odwołuje się do momentu stworzenia człowieka. Ulepiony z gliny Adam otrzymuje życie, tchnienie od Boga. Podobnie wystraszeni i wypaleni uczniowie zostają ożywieni duchem zmartwychwstałego. Teraz nie straszna będzie im już nieznana przyszłość, ani nawet podejrzliwość przywódców żydowskich. Mało tego, nawet będą doznawać radości, kiedy przyjdzie im cierpieć za mistrza. Posyłani przez samego Ojca będą siłą ducha nieść Jezusową misję pokoju. I tak w dniu zmartwychwstania rodzi się w nich nowy człowiek, pełen światła. W tej przestrzeni nowego stworzenia otrzymują jeszcze jedno zadanie – odpuszczenie grzechów. Otóż z pewnością mają jednać sakramentalnie ludzi z Bogiem, ale tak samo mają uczyć przebaczenia we wspólnocie, gdyż to daje jej pokój i odwagę działania.
Dalsza część Ewangelii toczy się wokół apostoła Tomasza. <laughs> Ciekawa historia. Nie było go podczas odwiedzin Jezusa i teraz wraca. Całe grono uczniów informuje go z entuzjazmem: widzieliśmy Pana. Tomasz jednak nawet nie podejmuje tematu, nie przejmuje ich radości. Stawia warunki. Chce zobaczyć i dotknąć ran.
We have seen the Lord.
Except I shall see in his hands the print of the nails, and put my finger into the print of the nails, and thrust my hand into his side, I will not believe.
Mija tydzień i Jezus wraca. Ta sama sytuacja. Uczniowie nadal zamknięci.
Peace be unto you.
Zmartwychwstały znów wchodzi mimo zaryglowanych drzwi. Staje pośrodku i ogłasza pokój. To samo zachowanie, jakby nic się nie zmieniło od ostatniego spotkania.
Reach hither thy finger, and behold my hands.
Uczniowie nadal są zalęknieni i mimo upływu czasu niczego nie zrozumieli. Jest jednak różnica, bo jest już Tomasz i to do niego zwraca się od razu mistrz.
And reach hither thy hand,
Teraz Jezus jakby przychodzi tylko dla niego i do niego, rozmawia tylko z nim.
and thrust it into my side.
Zostawia w bezradności pozostałych uczniów, sugerując, że ci chyba nadal niczego nie pojęli.
Be not faithless, but believing.
A zwraca się do dociekliwego Tomasza, który jako jedyny chce coś zmienić. Podejdź, zobacz, dotknij. Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym.
Thomas, because thou hast seen me, thou hast believed.
Uczeń pewnie jest zdziwiony, że nauczyciel cytuje go perfekcyjnie.
Blessed are they that have not seen,
Na to wygląda, że słyszał to, co mówił tydzień wcześniej.
and yet have believed.
Czy Tomasz podchodzi, czy niedowiarek dotyka? Nie. On widzi zmartwychwstałego, widzi jego rany i to mu wystarcza. Już wierzy. Mało tego, ta obnażająca go sytuacja jest impulsem do jego osobistego wyznania wiary, kluczowego dla całej Ewangelii. Pan mój i Bóg mój. Nie tylko nauczyciel i przyjaciel, ale Pan i Bóg. Nie kogoś tam, nie czyjś tam, ale mój, moje życie. On widzi człowieka, a wyznaje Boga. A Jezus na to: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Dlaczego Tomasz nie dowierzał uczniom? Otóż był tym, który dobrze znał to grono od podszewki. Oni chodzili za Jezusem, ale bali się pytać. Woleli rozmawiać między sobą i kłócić się o głupoty, choćby o to, kto z nich jest największy. A Tomasz potrafił się wychylić i być dociekliwym. <laughs> Miał badawcze spojrzenie. Lubił zadawać pytania według zasady: jak nie wiem, to pytam, a nie dyskutuję, kiedy nie ma mistrza. Tomasz jest otwarty na tajemnice, ale jest jednocześnie człowiekiem praktycznym. Ufa swemu rozsądkowi. Skoro idę za mistrzem, to chcę wiedzieć jak, gdzie i na jakich zasadach. I tak, kiedy Jezus pyta, czy uczniowie znają drogę, dokąd idzie, tylko Tomasz wyrywa się odważnie z pytaniem: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Wszyscy milczą. Nikt nie chce się wychylić, zdradzając swoją ignorancję. Tylko Tomasz nie siedzi cicho i wymaga sprecyzowania. Dalej, po śmierci Łazarza, kiedy Jezus mówi o powrocie do Judei, Tomasz, świadomy niebezpieczeństwa, deklaruje: chodźmy także i my, żeby razem z nim umrzeć. On proponuje coś szalonego, pójście na śmierć z mistrzem. Mało tego, podejmuje decyzję za innych apostołów, chcąc ich przekonać do zmiany. Czyż to nie jest najwyższy wyraz wierności? I w końcu, kiedy uczniowie po śmierci Jezusa ukrywają się w wieczerniku, kiedy o poranku Piotr i Jan wracają już z pustego grobu, Tomasz właśnie wychodzi z zamknięcia. Nie boi się. Chodzi po Jerozolimie. Wypytuje, szuka, jest dociekliwy. Nie siedzi ze wszystkimi, ale też nie ucieka, gdyż wieczorem wraca do wspólnoty. Nie wierzy tam pozostałym apostołom w ich spotkanie z Jezusem. Zna ich dobrze, wie jacy są. Wolą święty spokój i bezczynność. Dlaczego ma im wierzyć? Poza tym może ma żal do Jezusa. Dlaczego to nie jemu, temu odważnemu i poszukującemu, nie ukazał się najpierw? Czuje się może pokrzywdzony. W wypowiedzi o znaki męki Tomasz jest wyjątkowo szorstki, ale i wyjątkowo autentyczny. Tego chce i koniec. Jego żądanie jest wręcz niewyobrażalne, ale taki był, takiego Jezus wybrał i powołał.
Apostoł ten jednak jest również cierpliwy i czeka na swoją kolej. Przetrawia sprawę przez tydzień i to we wspólnocie. Pewnie wcześniej jej nie doceniał, uważał się za tego lepszego, bardziej operatywnego i gotowego na poświęcenie. Teraz widzi lepiej wartość, wartość tej nawet kulejącej wspólnoty. Zaczyna jej ufać, mając nadzieję, że i oni dojdą do tego, o czym on już wie. A Jezus również daje mu czas, pozwala mu mieć rację i wyciszyć emocje. Chce, by dojrzał do wiary i to we wspólnocie. Mistrz przychodzi, kiedy apostoł jest już gotowy. Teraz to on, Tomasz, otrzymuje osobiste, upragnione spotkanie z Jezusem i to na oczach innych, normalnie spełnienie marzeń. On, Bóg, tylko dla Niego. I to jeszcze na oczach wszystkich. Mój Pan i mój Bóg. Szybko jego wcześniejsze ambicje, żądania i żale wypełnia pokój. Co ciekawe, Jezus nie nazywa go niewiernym, ale niedowiarkiem. Niewierny okazał się jedynie Piotr, kiedy wyparł się Pana. Tomasz był dociekliwy, a Jezus mówi mu: wystarczy już drążenia tematu, szukania zrozumienia i tej dociekliwości. Teraz już tylko wierz. I właśnie takiego wstrząsającego spotkania potrzebował apostoł. I na koniec. Dlaczego Tomasz pyta o rany? Otóż rany to rozpoznawalny znak zmartwychwstałego. Jeśli ma rany, to Bóg. Bóg, który zmartwychwstał. Jeśli ich nie ma, to albo to nadal żyjący człowiek, który nie umarł, albo wytwór wyobraźni lub zjawa od złego. Tomasz, wymagając zobaczenia i dotknięcia ran, <laughs> mówiąc z humorem, zachował się tutaj jak rasowy karmelita, syn świętego Jana od Krzyża. Jest dociekliwy, nie dowierza, powątpiewa w nadzwyczajności. Ale kiedy jest już utwierdzony przez Boga, staje się człowiekiem nadzwyczajnej wiary i bezkompromisowej odwagi. Starożytna tradycja mówi, że właśnie ta wiara i ta odwaga zaprowadziły Tomasza najpierw do Mezopotamii, a potem aż do Indii. Nie został w znanym świecie Cesarstwa Rzymskiego. Ciągle był ambitny, wiecznie dociekliwy, do końca wierny.
Konkretne zachowanie apostoła Tomasza daje teraz precyzyjne wskazówki pięciu chlebów. Po pierwsze, Jezus wchodzi w sam środek twoich obaw i strachów. Najbardziej lubi te sfery szczelnie pozamykane. Tam potrzeba świeżości, powiewu nowego życia i pokoju. Do pewnego momentu mistrz będzie do ciebie pukał. Potem wejdzie i trochę namiesza dla twojego dobra. Po drugie, Jezusowy pokój to odwaga niesienia dobra mimo odczuwalnego strachu. To świadomość, że cokolwiek by się nie wydarzyło, nawet twoja śmierć to przyniesie dobro. To nie święty spokój, bo ten raczej kojarzy się z cmentarzem. A póki co ty masz jeszcze żyć i powtarzać Pan mój i Bóg mój. Po trzecie, pamiętaj, że w wymaganiach codzienności cały czas masz wsparcie Jezusowego Ducha, który cię ożywia. Jeśli będziesz otwarty na Jego działanie w nowości przychodzenia, wtedy odczujesz Jego ożywiające tchnienie. Po czwarte, apostoł Tomasz to twój przyjaciel codzienności. On nie buja w obłokach. On chodzi po ziemi. Jest dociekliwy i z lekka krytyczny, ale przez to do bólu wierny. Szybuje na dwóch skrzydłach wiary i rozumu. A kiedy nie rozumie, po prostu pyta. A zatem i ty miej odwagę powiedzieć: nie rozumiem cię, Panie, pomóż mi zrozumieć. I po piąte, święty Tomasz wychylił się dla ciebie, po to, abyś ty wiedział, że nawet jeśli twoja wiara jest jeszcze mała, to i tak Jezus mówi o tobie. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Tak, ty już jesteś błogosławiony. Do pięciu chlebów życiowych wskazówek dorzućmy teraz jeszcze dwie ryby cytatów doświadczenia. Papież Grzegorz Wielki dobitnie podkreśla rolę świętego Tomasza. W jednym z kazań stwierdza: nasza wiara zawdzięcza niewierze Tomasza więcej niż wierze pozostałych apostołów. Kiedy ten dotyka Jezusa i zostaje pozyskany dla wiary, ulatuje wszelka wątpliwość, a nasza wiara umacnia się. Uczeń więc, który zwątpił, a potem odczuł rany, rany Chrystusa, staje się świadkiem prawdy zmartwychwstania.
Apostoł Tomasz żądał widoku ran, bo one są wyrazem prawdziwości zmartwychwstałego. Czy to było złe zachowanie? Ależ nie. Święty Jan od Krzyża zachęca do podobnej dociekliwości wobec różnych nadzwyczajnych doświadczeń, nie zawsze mających Boże pochodzenie. Pisze święty doktor Kościoła. Chociażby za naszym staraniem, czy wbrew naszej woli objawiono nam jakieś rzeczy nadprzyrodzone, musimy je dobrze zbadać, czy są zgodne z rozumem i Ewangelią. I to tylko możemy z nich przyjąć, co się z nimi zgadza. Jest przeto zawsze rzeczą stosowną, by dusza odrzucała te zjawiska z zamkniętymi oczami, od kogokolwiek by pochodziły. Odrzucając bowiem złe, unika się błędów diabelskich, a odrzucając dobre, unika się przeszkody w wierze i duch zbiera z nich owoce. I jak zwykle kończę zadaniem domowym. Godna naśladowania Tomaszowa dociekliwość wymaga od ciebie wierności i systematyczności pracy nad sobą. Sięgaj zatem codziennie do jednej ze wskazówek, które zostawiam na cały tydzień i nie bój się pytać Pana, jeśli czegoś nie rozumiesz. W przyjaźni ciekawość to pierwszy stopień do wiedzy, do wiedzy miłości. A Pan ma wiele do powiedzenia temu, który go kocha. W opisie filmu zostawiam poszerzone cytaty świętych, sięgnij do nich. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i do zobaczenia za tydzień. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.